A jakie są według Ciebie symptomy ukazujące to, że ktoś powinien zainteresować się TRT?
Przede wszystkim brak libido, brak chęci do ale to znowu zobaczcie, bo brak libido, brak chęci do życia mógłbym wymienić oczywiście, mógłbym powiedzieć, że brak takiego, nie wiem, takiego drive'u do życia, tak, że nie mam tej takiej misji i tak dalej, albo tej inspiracji, ale teraz pozostaje pytanie, czy to jest znowu problem testosteronu, czy to jest problem tego, że sobie tego sam nie potrafię znaleźć, nie? Nadmiar stresu, który powoduje również to, że libido opada, bo często się okazuje, że na przykład jak z podopiecznego zdejmiesz nadmiar stresorów związanych powiedzmy z deficytem kalorycznym albo z czymkolwiek innym, to często poziomy hormonów wracają do bardzo wysokiej normy i się okazuje, że tam wszystko dobrze działa. Tylko po prostu przez to, że czynniki środowiskowe takie jak stres, takie jak powiedzmy praca, jeszcze oprócz tego nadmiar treningu, bo to też jest znowu kolejna kwestia, ludzie biorą na siebie za dużo treningu w kontekście do możliwości regeneracyjnych, zajeżdżają się, ciało nie wyrabia i znowu to obniża poziom testosteronu, tak? I teraz jak się nagle te wszystkie rzeczy zdejmie, to się okazuje, że testosteron był cały czas w bardzo wysokim poziomie i bardzo dobrym poziomie.